Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w Nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w Nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w Nim serca moc.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani na Koronce do Miłosierdzia Bożego na żywo. Witam wszystkie osoby, które pragną się z nami modlić i zapraszam Was do tego, abyście pisali swoje intencje w komentarzach. Nasz zespół modlitewny będzie się modlił w każdej Waszej intencji. Chciałbym zaprosić Was również do tego, abyście koniecznie udostępnili tę transmisję i polubili ją. W ten sposób będziemy mogli docierać do większej ilości osób. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, w tą godzinę miłosierdzia stajemy pod Twoim krzyżem na Golgocie. Tutaj, gdzie oddałeś za nas swoje życie. Tutaj, gdzie na krzyżu oddałeś ostatnie tchnienie. Panie Jezu, jak wielkie jest Twoje miłosierdzie.
Panie, przychodzę do Ciebie, prosząc o przebaczenie. Panie Jezu, Ty znasz moje upadki, Ty znasz moje grzechy, Ty znasz moje słabości. Pozwól mi, Panie, zanurzyć się w Twoim miłosierdziu, tak bym mógł iść Twoją drogą. Wylej swoje miłosierdzie na moją duszę. Wylej swoje miłosierdzie na dusze naszych bliskich i naszej rodziny Koronki do Miłosierdzia Bożego na żywo. Niech Twoja krew obmyje nas. Niech Twoja miłość dotknie nas. Dla zasług Twojej bolesnej męki prosimy we wszystkich intencjach naszego serca oraz we wszystkich intencjach napisanych w komentarzach do tych transmisji. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pońskim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękuję Wam, kochani, za wspólną modlitwę. Zapraszam już jutro na koronkę do Miłosierdzia Bożego na żywo. Bądźcie koniecznie z nami. Widzę, że dzisiaj jesteście, pomimo że dokładnie o piętnastej Facebook przerwał naszą transmisję, ale wystawiliśmy na nowo i widzę, że jesteście. Więc bardzo Wam za to dziękuję i życzę Wam wspaniałej środy. Niech Was Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.
Stoję dziś, moje serce w ręce tak wyciągam. W podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce w ręce tak Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja, chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja, chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja, chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja, chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja, chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja, chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje Serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty.
Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam, ja Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moją duszę, Panie, Tobie składam ja. Chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak.